Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery zawodnika w skokach narciarskich dwa tysiące dwa. W dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie kolejny Puchar Świata. Oczywiście zanim zaczniemy, zapraszam nowe osoby do zostawienia subika i zapraszam wszystkich do zostawienia łapeczki w górę. No i na dobry początek zaczniemy sobie od treningu, od tego trenera Piotra Kowalskiego. Kondycja i siła wyskoku. Trenujemy sobie za pięć tysięcy. I statystyki rosną. Zostało nam jeszcze siedem tysięcy ponad. Trzeba będzie sobie jakieś woski pewnie dokupić, ale na razie jeszcze sobie zużyję te, co mamy. Tutaj sypki siedemdziesiąt dwa procent. Czekajcie, nie, sypki siedemdziesiąt trzy procent. Sypki siedemdziesiąt trzy procent, tak damy sobie więcej, tego sobie troszeczkę damy. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. I potem pójdziemy sobie pewnie na zakupy, bo będzie kasy. Lecimy z zawodami Kuopio.
Witamy na tegorocznych zawodach w Kuopio.
Witamy. I myślałem, że coś jeszcze powiesz, <laughs> jak zwykle, ale już nic nie powiedział. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj będą wspaniałe, piękne, dalekie skoki.
Wiatr nieustannie zmienia kierunek.
O nie, to zły znak, że nieustannie wiatr zmienia kierunek. Pierwszy skok w dzisiejszym odcineczku. I oby był jak najdłuższy. Nie no, to tylko kwalifikacje, także damy radę.
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
Ty, on nie uprzedza faktów czasem, przecież jeszcze nie wylądowałem, on mówi, że wspaniały skok.
Myślisz, że przyspieszyło impuls?
Muszę przyznać, że patrzę na to z niekłamanym podziwem.
sto dwadzieścia jeden metrów, odległość ok, był jakiś tam telemark, mamy dwudzieste miejsce. Myślę, że po zakupach też te y, skoki będą lepsze. Dobra, pierwsza seria konkursu. No i co ja wam mogę powiedzieć? Bardzo fajne te skoki są.
Wspaniały start.
Podobają mi się.
Rzeczywiście może być z tego dumny.
Kurczę, to nie był taki wspaniały start. Oj, nie było telemarku. Nie wiem, czy to mi wystarczy.
Mało brakowało, ale powinno wystarczyć, żeby przeszedł do następnej rundy.
No, jeżeli tak mówi, to może wystarczy. Gdzie wystarczyło? czterdzieste czwarte miejsce dopiero. Uuu, słaby początek.
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
Masakra. Dobra, ale nie szkodzi. Idziemy sobie może do tego sklepu, bo trening na razie odpuścimy, bo nie będziemy też cały czas trenować. Idziemy do sklepu. Mamy siedem tysięcy dwieście. Czy coś sobie możemy nowego kupić? Coś małego, myślę. Jakieś buty. Buty najlepsze sobie możemy kupić w sumie. I rękawice najlepsze. Chyba jeszcze poczekamy z tymi zakupami chwilę. Gogle jakie są drogie, masakra. Poczekamy chwilę z tymi zakupami, jeszcze idziemy na woskowanie. Yy, sypki suchy. Także damy sobie troszkę uniwersalnego, troszkę tego, troszkę na gruby. I zobaczymy, jaka będzie kombinacja. No i teraz muszę zająć lepsze miejsce. Zawody chyba też w Kuopie, tak.
Witamy na tegorocznych zawodach w Kuopio.
Skocznia ta sama, sto dwadzieścia dwa i pół metra mój rekord tutaj. No i zobaczmy, skok kwalifikacyjny. Poprzednie zawody, no słabe, słabe.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Wow.
Poprawne odbicie z progu.
No naprawdę dobrze się odbiłem i piękny telemark. I to mi się podoba.
Wyglądał, jakby
Będzie dosyć wysoko, osiemnaste miejsce, ale trzeba co najmniej taki skok oddać teraz. W pierwszej serii konkursu. Czy będzie równie dobrze?
znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Wow! Czemu tak nisko tu się...
Zaniesie go to daleko.
Czemu tak nisko tu leciałem? Ja nie rozumiem tego. Wcześniej było wysoko.
No niestety nie udało mu się wybicie, pomimo jego sportowej pasji i odwagi.
sto czternaście i pół metra, no i czy się zakwalifikuje? Jest, na szczęście, dwudzieste szóste miejsce, udało się. Także coś zarobimy. Nie wiem właśnie jak z tymi zakupami, czy sobie...
Ach, jakie wyczucie chwili najazdu.
Wow. Zaczynać od najsłabszych rzeczy?
Znakomita prędkość na starcie.
Bicie było naprawdę dobre.
No ale zgodzisz się chyba, że wciąż powinien popracować nad lądowaniem.
No powinien i przede wszystkim za, za wcześnie zacząłem lądowanie, ale dwudzieste czwarte miejsce w generalce, dwudzieste ósme. O, i mamy sponsora, patrzcie ile pieniędzy mi daje, osiem tysięcy dolarów, tysiąc sześćset jeszcze za zawody dostałem. Także idziemy na zakupy. W sumie dobrze sobie poczekałem z tymi zakupami. Co możemy sobie tutaj wziąć? Ogólnie narty mamy za pięć koła, potem już za dziesięć. Hmm, nie mam pojęcia, co by sobie tu kupić na początek. Może zaczniemy od kasku. Nie będę jeszcze tutaj szalał, bo za dwadzieścia pięć, za dziesięć. Będziemy sobie rzeczy za pięć tysięcy kupowali na razie chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, nie ma na co czekać. Kupimy sobie kask, tylko że zastanawiam się nad kolorkiem, bo już pomarańczowego nie chcę, bo mi się znudził. Może sobie weźmiemy tym razem na przykład <clears throat> zielony. Czemu nie? Kupujemy, pięć tysięcy nam schodzi, ale to nie wszystko. Myślę, że sobie możemy też wziąć jakieś narty za pięć tysięcy. Yy, czy w ogóle jakieś mam tutaj dostępne, bo ja mam takie tańsze za trzy i pół. Te są fajne, takie czerwone. Nie będzie, zrobimy sobie takie różnorodne kolory, widzowie. Wezmę sobie te narty czerwone za pięć tysięcy. Ciach i zostało jeszcze siedem tysięcy. <clears throat> No, kombinezon. Nie, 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 kombinezon już za drogi. Może zostawimy sobie te pieniążki na smary. Y, tutaj sobie dokupię tego uniwersalnego troszeczkę smaru. No i przydałoby się coś na gruby.
Gruby, suchy minus cztery, no nie wiem, kupimy sobie tego. Będziemy korzystać z tych najdroższych najwyżej. No, kupujemy ten smar. Idziemy na woskowanie. Tutaj ogólnie jest sucho. Sypki czterdzieści dwa, czyli gdzieś no style powiedzmy. Gruby, suchy, minus cztery, ale kurczę, taki bardziej cieplejszy by się przydał. No nie wiem, damy sobie tego, tego, bo mam końcówkę. Trochę sobie dodamy tego, taka dziwna kombinacja, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. I lecimy na kolejne zawody. Zobaczymy, jak te zakupy wpłynęły na zawodnika. Lillehammer przed nami.
Witamy z miejsca byłych Igrzysk Olimpijskich, z Lillehammer w Norwegii. Panujące dzisiaj warunki rzeczywiście powinny sprzyjać zawodnikom. Sądzę, że możemy spodziewać się przede wszystkim, że liderzy Pucharu Świata utrzymają swoje pozycje.
No cóż, pożyjemy, zobaczymy, ale sądzę, że masz rację.
Ale tutaj to ładnie kolorowo wygląda, kurczę, elegancko. Ile? siedemdziesiąt pięć procent kombinacja, wow, to elegancko. To mi się podoba. I nowy sprzęt, trochę kolorystyczna będzie taka kombinacja, taka mieszanka, wam powiem. Różne kolorki sobie będę dawał po prostu, nie będę szedł w jeden.
No dobrze, to może ja uległem emocjom.
Wow!
Rzeczywiście oddał znakomity, długi skok.
No jest jakiś telemark, chociaż wybicie było dosyć słabe, wam powiem, sto dwadzieścia jeden metrów. No ale chyba czuć różnicę już, jak były na tych zakupach, powiem wam. Jeszcze sobie będziemy na te treningi chodzić. Smary to myślę, że te dwa najlepsze.
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Wow!
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
No wygląda... O nie!
Ten upadek będzie kosztował go wiele cennych punktów w rankingu Pucharu Świata.
Oj, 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 upadek niestety mamy i to nie będzie kwalifikacji. Aj, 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 aj. To mi się w ogóle nie podoba.
Na
Ale sprzedałem <laughs> swoje stare narty za dwa tysiące chociaż. Dobra, nic, lecimy sobie na kolejne zawody. Damy sobie troszkę, kurczę, tego smaru. Mieszankę znowu zrobię, te mieszanki w sumie fajnie wychodzą. Tego sobie damy, tego sobie damy. Tego trzy, no malutko, okej. I lecimy na kolejne zawody. Niestety te ostatnie nie przebiegły po mojej myśli. Teraz Liberec.
Witamy serdecznie Państwa, zapraszając na kolejny konkurs Pucharu Świata do południowych sąsiadów, do Liberca.
Kurczę, muszę uważać na to lądowanie, naprawdę. Muszę może troszkę wcześniej zaczynać lądować. To chyba jest dobry pomysł. Bo jak za późno też zaczynam lądować, to jest większe ryzyko upadku. Dobra, skok kwalifikacyjny.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu.
To wygląda wręcz wzorowo.
Wow, jak mnie tutaj wiatr zniósł na bok.
Wybicie było naprawdę dobre.
No ale zgodzisz się chyba, że wciąż powinien popracować nad lądowaniem.
No, ale przynajmniej był jako taki telemark. Mamy dwudzieste piąte miejsce. O kurczę, jaka słaba kombinacja w ogóle.
Nie postarałem się. Ciekawe, jakbym dawał cały czas te dwa najlepsze, bo nie chcę się skupiać też przed każdymi zawodami na tym smarowaniu.
Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
Wow. Mógłbym...
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
Co tak nisko się leci tutaj? Dlaczego tak nisko mój zawodnik leciał? Kurczę, aż tak niesprzyjające warunki?
Miejmy nadzieję, że jednak wystarczy punktów, by dostać się.
Wątpię, nie sądzę, że wystarczy. Kurczę, brakło malutko. No niestety, niestety, drodzy widzowie. Szkoda, no dosyć słaby ten początek sezonu.
To już niestety wszystko. Mamy nadzieję, że bawili się Państwo znakomicie, równie dobrze jak my.
Jest też szóste miejsce.
Na pewno spotkamy się podczas następnych zawodów.
Na pewno, ale czy na pewno? <laughs> No to miało sens, tak. Dobra, drodzy widzowie. W tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście przypominam nowym osobom o zostawieniu subika. Pamiętajcie także o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. I do usłyszenia.